W dupie nie mam serca, by być fiutem. Jakbym nie chciał, czasem muszę.
Siema. Siema, elo, witam, witam serdecznie, chłopaki i dziewczyny i tak dalej. Elo, witam. E, Gramy w C S K. E, Odpalony streamek. Są aż dwie osoby, więc możesz się z kimś, z kimś w końcu przywitać. <laughs>
Mm. Привет всем не проснувшимся.
Dobra, skrzydłowy czy turniejka?
Dawaj skrzydłowy na rozgrzewkę, a potem turniej.
Dobra, pasuje.
Wow. Znowu czas nubić rewolwerem.
A, znowu czas wziąć e, berety do dłoni.
<laughs> To, ten, to jest taki typowy, typowy skrzydłowy dwóch silverów, nie? Jeden rewolwer, drugi berety.
Tak.
<laughs>
Tak. Powiem tak.
Ja pier-
Tak. <laughs>
Let's go.
Ja nie wiem, k- jaki problem jest, nie? Ja nie wiem. E, w ogóle skiny sobie kupiłem.
Jesteś głupi.
Tak.
Że... I teraz będziesz lepiej grał, rozumiem.
Nie.
Dobra, graj, pidarasie.
Mm. Ja te gram, chłopie, kierowniku. Gdzie są te kurwa gnoje?
Patrz okno.
Je- O kurwica. Okno, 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 okno. Dasz radę, dasz radę, wierzę w ciebie, dasz radę, strzel. Ostatni pocisk i go zabijasz. Dawaj, dawaj. Jedziesz z nim. Z psami.
<laughs> Jeszcze grzech, grzechotnik.
Zajebiście to zrobiłeś. Ja się wyjebałem, bo nie sądziłem, że t- tak szybko będzie to wszystko tam szło. Tak.
Jesteś słaby.
Muszę grę podgłosić, bo słabo słychać. No kur... Dwóch okno.
Nie trafi, trafiłem go raz, nie wierzę.
Już chyba full auto.
Stał w miejscu, mogłem go normalnie strzelić z tego rewolwera, nie.
Full auto od, od ciebie poszło, nie?
No, no nie, mu- nie musiałem tego robić, jestem głupi.
No. Nie martw się, ja się, ja, się- ja się szybciej wyjebałem, nie?
Sam ci jest.
Więc tam wiesz. Ja nie wiem, dzisiaj odpalam streama, nie? Odciszam się na Discordzie i mówię ziomkom, dobra, jak coś mam streama, nie? Co robi drugi zio- co robi jeden ziomek? Ny, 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 ny.
Jest okno.
Dobrze. <laughs> Asysta.
E, powiem o streama, nie możesz tego mówić, nie? To zarąbał mi C-wordem, nie? Cf, cfe, cfe, nie? <clears throat> Kumasz czacze. Otworzył drzwi. Kurwa, nie trafiłem. Jebać. Wychyl, wychyl, gnoju, wy... No kurna, zajeb... Zabrałeś mi killa. <laughs>
Patrzę tu. No, ładnie.
Ledwo, wiesz?
Ale frajerzy z nich.
Pół sekundy i by mi chłopie zarąbał pewnie tapika. Tak obstawiam, nie? Pół sekundy i tapika bym dostał na łeb. Tak o. Ym, Mołotowy, wiadomo jak, nie? Nie trzeba tłumaczyć.
Nie. Teraz motowa na start, bo oni teraz będą wyczekiwać. O, jest okno.
Dobra, cofnij, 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 cofnij.
<laughs> Ja, co zrobił? <laughs> Oni frajerzy.
<laughs> Najpierw jeden, później drugi otworzył drzwi, patrzę, o, jest tam, hello there. <laughs> Ale chyba dostałem w łeb, wiesz? Dobrze, że hełm miałem akurat. <laughs> Bo tylko hełm miałem do kup- A nie, bo to, dobra, nieważne, jestem głupi.
Bo on Pro dziewięćdziesiąt miał, nie?
Jest dół.
Dół, dół, dół.
Paka jest.
Dolne drzwi.
Mówisz?
Obity.
Ale mi wchodzą, chłopie, strzały z tej A W P, nie? <laughs> Aż w szoku jestem, że tak wchodzą. Kurda, dobrze trafiam dzisiaj. Dzisiaj jest jakaś dobra passa na C S a, nie? Trzeba rangę wbić, chłopie, z powrotem. Mam przeczucie, że dwóch będzie ten. Po lewej tu. Jest okno jeden. Był, wycofał. Luknę drzwi pod tobą.
Rozwalę je. A przynajmniej... Z...
Ładnie.
Ała, okno.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
O kur...
Dostał granata na ryj, wow.
Kurde! Nie zdążyłem.
Wystraszyłem się trochę. Nie powiem, że nie.
A ja się z...
Ale...
A ja już myślałem, że ja sobie granata pod nogi rzuciłem, że nie zwróciłem w ogóle na nich uwagi, że mogli gdzieś wyjść.
Mm. No mogłem ten, albo poczekać, albo cokolwiek innego zrobić jeszcze, nie? Dolne drzwi.
Flash, flash.
Poszedł sobie. Rzucił i poszedł. Dzięki za flasha na łeb. Wycofali chyba, wiesz? Mi się wydaje.
Patrz okno, stary.
Przeładowuję.
Okno, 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 okno.
Przeładowuję, przeładowuję, przeładowuję.
No, ale ci rzucili.
Ma A W P, ma A W P. Kurwa, jebać to. Okno. A W P, nie wychylaj, wyczekaj tu.
Mogłem podnieść kalasza.
Spokojnie. Spokojnie, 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 kurwica. Zajebiście. O, moją A W P!
Frajerze!
<laughs> Moją A W P miał ham.
Frajerze!
Moją A W P, kurna.
Ja. No.
Moją. Moją. <laughs> Kurwica, ty.
My mamy po sześć kili, oni mają po trzy.
No wow. <laughs>
Znowu. Debile z rewolweru.
Hmm. Jakim cudem mają po trzy? Przecież oni wygrali dwie rundy. A, bo dobra, nieważne, jestem debilem. Granat.
No serio? <laughs> Ale mam farta, nie?
Na ślepo! Nie widziałem nic! <laughs> Co za walamusy walone.
Ho, ho, ho! Jak mi wszedł pod celownik pięknie.
Chłop. Ja nic nie widziałem na ślepo, chłopie, pestkę strzeliłem i jeszcze w łeb, kurwa. Jak ja z tego klipa już mam kolejnego. Jutro wrzucam jednego klipa na TikToka i pojutrze wrzucam tego klipa, nie? Dobra, pasuje.
A.
Hello, motherfucker.
Czekaj, nie, nie, nie.
<laughs> Ty kurwa.
Zadałem ci damage, nie ma co.
<laughs> Musiał, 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 by nie wytrzymał, nie? dziewięć dwa będzie? <laughs> I ja cały czas... Ja po tej stronie cały czas beretami? Co? Ez? I chłop już nawkuje, on mu się nie chce, nie? Osłaniam, dawaj.
Let's go.
<laughs> Let's go, my friend. <clears throat> E.